Witam wszystkich w moim nowym odcinku. Tak jak wczoraj zapowiedziałem, dzisiaj będę grał bronią Orthus. Orthus jest to inaczej Dual Chris. Moim zdaniem jest to najlepsza broń w grze na krótki dystans. Nawet jest lepsza od Dual Scorpions. Jest to broń oczywiście Epic, a tym bardziej Demonic Epic. Posiada niebotyczny wręcz Rate of Fire. Zabicie nim kogoś to nie jest jakiś większy problem. Także spodziewam się naprawdę bardzo dobrych statystyk. A tutaj ten Blagojewicz ma statystyki 12, 20 do 2, bo też używa właśnie tej broni. Z tym, że on używa przy okazji jeszcze jakiegoś Reconvesta, coś takiego, jakiś pierdół, a ja po prostu używam chłopa i nic więcej. W tej chwili jest ubrany ogólnie po prostu facet, 0 mam speeda, 0 jakichś westów, 0 czapek, w zasadzie nic nie mam na sobie. Nawet nie mam nade'a. Bo jest tryb no expo. Jak widać, Rate of Fire jest tej broni taki duży, że w zasadzie zabicie nią nawet na większym dystansie niż tylko krótkim nie jest żadnym problemem. Jedyną wadą jest chyba tylko tej broni to, że posiada dość duży, znaczy dość mały magazynek, mianowicie 70 standardowo, 70 w drugim magazynku. Dobra, koniec tej rundy, zaraz wejdę do następnego. Dobra, jestem po krótkiej przerwie. Chciałbym tutaj pokazać tym wszystkim high rankom, majorkom LTC i kolonelowi, kto tak naprawdę rządzi.
Czemu go wywaliłeś? Jedyną wadą tej broni jest to, że po prostu mam dosyć mały magazynek. Tam jesteś. Ups! Troszkę poszło mi w górę. Kolejną taką zaletą tej broni w porównaniu do tego, że do Dual Scorpions jest to, że mam dosyć niski recoil spread, bo jak wszyscy widzą na moim jednym z filmików też pokazałem tą broń i się okazało, że ona posiada wówczas naprawdę niesamowicie wielki rozrzut.
Round start.
Chodzi mi oczywiście o Dual Scorpions. To jest Dual Chris. O, i mnie w końcu zabił. Jak widać, walnąłem teraz 3 heady z rzędu bez większego problemu. W sumie heady z tą bronią wchodzą bardzo łatwo.
Round start.
Gdzie wy są? Nade mną jest. Jestem wielkim chłopem. Wolny jak jestem, jak nie wiem co, mam 0 speeda. Szeroki jak słoń. Zaszedł mi od tyłu i jeszcze mnie nie zabił, mimo że ma speca. Albo ja jestem taki dobry, albo on jest taki cienki. A co ma za broń? MP5 Steel, czyli GP Rare. Zobaczymy sobie tą broń. Też mam dosyć niski spread. Takie high ranki, a takie nuby? To bym pomyślał. Wstyd się przyznać. Widać, że jest nubem.
Zaraz umrę chyba, bo mnie ten gaz zniszczy. Więcej headów potrzebuję ubić. O, mnie gaz spalił, dobra. 12-3 gramy do 15, zaraz to powinienem wygrać. Już mnie chyba nie może kliknąć. O, i Dual Scorpions, znaczy Dual Chris. Wow. Ta broń rządzi po prostu. Troszeczkę rozrzut jest taki, że trudno go opanować na pierwszy rzut, ale po chwili można w zasadzie dojść do takiej wprawy, że nie robi to problemu. Dobra, 15-3, fajnie. Zagram jeszcze jedną rundkę. I witam po krótkiej przerwie. Już powiedziałem o tej broni chyba wszystko, co można o niej powiedzieć. Jest po prostu mega silna. Nie wiem, czy jest jakaś inna broń, która mogłaby się z nią równać na krótkim dystansie. W zasadzie nie ma innej broni. Może oprócz Dual Scorpionsa, która byłaby w stanie na mały dystans z nią wygrać. Oczywiście w przypadku, że jest dwóch ludzi o w miarę podobnych umiejętnościach. Bo co z tego, że jeżeli to sobie tą broń weźmie, a będzie strzelał obok. I koniec. Dobra, to jeszcze zagram jedną. Dobra, witam ponownie. Tym razem na mapce Gravedigger. Jest ta mapka dosyć mało uczęszczana, mimo że jest dosyć fajna. Mało są małe przestrzenie, jest wiele miejsc, gdzie można się ukryć, więc jest to idealna broń dla shotgunów i na przykład też dla tej broni. A jednak strzelanie tą bronią w minę jest dosyć trudne. Widać teraz z UMP oddał może jeden strzał, ja oddałem w tym czasie strzałów dużo, dużo więcej. Generalnie rzecz ujmując, UMP nie ma z tą bronią najmniejszych szans. Zresztą UMP to najgorsza SMG w grze chyba, znaczy pod takim względem na CQC, czyli Close Combat Battle. CQB. Inaczej. Ponieważ UMP posiada bardzo mały fire rate, rate of fire. Pierwszy był headshot. O, robi się coraz więcej graczy, co nie będzie mi działało na korzyść, ponieważ no... Czego tu szukasz? Tam jest moich trzech.
Nawet się nie będę bawił w celowanie w tą minę, bo to się mija z celem. Haker bił. Dobra, to jeszcze chwilę pogram i w takim razie już będę musiał chyba ten odcinek kończyć. Może ewentualnie zagram jeszcze. Dobra, chyba się zaczyna. No, jest dwóch haków w dwóch teamach, w takim razie będę ten odcinek kończył. To by było na tyle, jeśli chodzi o tą broń. Także dziękuję za uwagę.